Hej kochani, witam was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj mamy, wiecie co, ładnie wam to tak pokażę. Dzisiaj mamy 7 kwietnia, godzinę 13, za chwilę 30. Ja jestem, no już, no myślę, że ponad połowę z lekcjami. Robię właśnie angielski. Tak, robię właśnie angielski. Trochę mam tego do zrobienia, najwięcej miałam z historii, no ale sobie robię teraz angielski. Muszę sobie, tutaj mam cały ten. Mam też różne zadania do zrobienia, więc to hit. Ale też jest plus, ponieważ jest wtorek, więc wychodzi super odcinek, który nagrałam w niedzielę. No. Więc dzisiaj wychodzi super odcinek, więc się bardzo cieszę. A ja wam nagram takiego lazy day z mojego dnia. Powiem wam, że ja nad tymi lekcjami siedzę od 11, no myślę, że to tak jest 11:20, 30. Więc no już prawie 2 godziny siedzę. Ale no cóż, i ani razu nie zrobiłam przerwy na jakiegoś YouTube'a czy coś. Tylko mam w tle muzyczkę i robię lekcje. A zostało mi jeszcze religia i polski. No.
Are we dreaming? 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 Are we dreaming?
Hejka kochani, mamy godzinę, super, fajnie zaczynam. Mamy 14:55 tego samego dnia. Ja właśnie skończyłam wszystkie lekcje, chociaż została mi jeszcze religia, ale nie chcę mi się już jej robić, bo siedzę nad lekcjami. Myślę, że zaraz będzie trzecia albo nawet czwarta godzina. Patrzcie, z kim tutaj rozmawiam, możesz się przywitać. Aha, okej. No. Więc właśnie sobie rozmawiam, piję sobie wodę z cytryną.
I w końcu mam czas wolny. Nareszcie. No. I co, widzimy się chyba później. I też Wam pokażę, jak opublikuje się już mój odcinek, bo dzisiaj o 16 we wtorek, kiedy ja to nagrywam, wleci właśnie odcinek. No więc pamiętajcie, wtorek i czwartek co tydzień godzina 16 odcinki, więc 2 razy w tygodniu. No, to co, widzimy się później. Kochani, tak jak Wam mówiłam, pokazuję Wam filmik, który opublikował się 14 minut temu. Jest to makijaż maski z La Casa de Papel. Od razu przepraszam Was, jakby komentarze czasami były, czasami nie. YouTube coś po prostu wariuje, ale na razie komentarze są, możecie pisać i zapraszam do opisu, bo w opisie zawsze jest dużo ważnych informacji. Często właśnie o takie informacje się pytacie, a są one w opisie, więc wystarczy zajrzeć. No więc co? Ja oglądam, patrzę, jak po prostu filmik wyszedł i widzimy się później. Ogólnie jest godzina 21:46.
Dlatego trzeba ostrzec Anglików. Tego takie chcą. Zgłupiałeś?
Ja niedawno skończyłam sobie po pierwsze oglądać Hotel Paradise, a po drugie montować pierwszą część filmiku, którą wy widzieliście wcześniej.
Co ja? Znajdziemy i dopadniemy Lane'a, zanim porwie premiera. W porządku.
Nie wiem, czy dzisiaj coś jeszcze będę nagrywać.
Znajdziemy go.
Pewnie jakieś fragmenty będą, ale nie wiem, wybaczcie z góry w tle, ale telewizja.
Jak niby chcesz to zrobić?
No i co? Myślę, że widzimy się jutro. To będzie taki vlog z 2 dni, bardzo taki chcieliście, więc co? No, widzimy się jutro, ale jest plus, ponieważ jutro jest ostatni dzień nauki i mamy przerwę świąteczną, więc nauczyciele nie będą nam wysyłani, bo trymiard lekcji. No, a ja uzupełnię sobie bullet journal, bo jak widzieliście w przedostatnim odcinku, to właśnie był bullet journal, a jak przystało na biuro trzeba uzupełniać.
Wybaczam.
Więc co?
To nie jest rejestr.
Widzimy się później.
Zajrzałem.
Hejka kochani, dzisiaj mamy środę 8 marca, godzinę 12:30 i jakieś pół godzinki temu skończyłam sobie robić wszystkie lekcje, ponieważ dzisiaj ostatni jest dzień takich robionych lekcji, ponieważ teraz będzie tydzień przerwy, bo jest ta przerwa świąteczna, więc nauczyciele nie mogą nam wysłać żadnych lekcji takich, wiecie, z dnia na dzień. Jedynie mogli nam dzisiaj jakieś, wiecie, projekty, żebyśmy coś zrobili i tak dalej, więc no.
No co, ja sobie siedzę, ogarniam sobie mój ostatni filmik na YouTube, w sensie wpisane komentarze, <laughs> ogarniam filmik i tak dalej. No i co? Widzimy się chyba później. No. Nie miałam co do was gadać. Nie no, żartuję.
Ladies and gentlemen, step right up for another amazing banger by Lex Blaze and Daddy Paul. Touchdown at Heathrow, DP and me, bro.